Witajcie, to Barto DuzeB. I tak, na początek powiem, że uznałem, że trochę długie są te odcinki i się robią nudne, bo to nie jest tylko siedzę i strzelają i ja tylko ich produkuję, więc uznałem, że włączę teraz szybkie tempo. To znaczy przynajmniej postaram się, żeby było szybsze. Przynajmniej troszkę. O, dobra. Teraz możemy chleb robić. Nie robić, tylko piec. To jest bardzo fajne w tej grze właśnie. I tak, zacząłem kręcić Gothica 2. I teraz, jak nagrywam ten odcinek, już piąty twierdzy, to wrzuca się pierwszy Gothica 2. No, trwa on tam 20 minut, to komu się podoba i śledzi moje wszystkie filmiki, jakie dodaję, to ten filmik będzie trwał 20 minut. Będzie za jakieś 2 godziny. Ten film z Gothica oczywiście. I co tam jeszcze miałem mówić? Luźne granie to już są 3 odcinki. Ja jeszcze wrzucam Gothica 2, a jeszcze nie wrzuciłem czwartego odcinka Twierdzy. <laughs> No i tak właśnie jest. No ale będę miał więcej, już będę miał spokój. Tu. Dobra. I tak. Nie wiem, jaką jeszcze serię, jakie gry jeszcze nakręcić. Jakąś serię. Mam dwoje widzów. Mam nadzieję, że się im podobają te filmiki moje. Musimy zrobić właśnie piekarnię, bo musimy zrobić właśnie piekarnię, bo już widzę, że brakuje tu jedzenia. Głosów w grze nie ma, tylko mój słychać głos.
I postaram się choć troszkę tak zwiększyć właśnie tempo. Tak, to nudne są strasznie i tylko jedną i tę samą rzecz się robi. No to właśnie atakują mnie, <laughs> ale jest ich tylko. Są tylko dwa łuczniki i dwa pikiniery. A zaraz ich. Żeby mi tylko tych kmieciów nie <laughs> zabili. I strasznie daleko mam te chatki drwala, gdzie się drzewo robi od zamku. Ale postawiłem, bo tu jest chyba najwięcej drzew, już są wycięte. Dobra, my zrobimy teraz warsztat łuczarza i zbrojownię. Dobra. O kurde, jedzenie już się kończy. Więc trzeba dać więcej. Przepraszam. Trzeba dać więcej piekarni zrobić. Mam taką prośbę, wyślijcie mi jakąś fajną grę taką, żeby zrobić luźne granie, bo nie wiem jakie gry. Bo nie wiem jakie tam gry już robić. Dobra, to już deski nie są, widzę. Robimy tu. Tu. Dobra, i kupujemy. Kupujemy łuki. 6. Mamy 6 łuczników. No i już połowa czasu z nami.
Szybko. Twierdzę właśnie będę robił krótsze odcinki. Gothica takie po 20 minut. Luźne grania też krótkie. Takie po 10 minut. Nie wiem, jak zrobić serię, żeby też taka była trochę dłuższa. No tutaj robię łuki, łucznik. Wkrótce będziesz czołgał. No teraz chyba zaatakuje większą armią szczur. A i tak mnie nie pokona. O, desek nie ma. No, o rany. No, gratuluję armii. Strzelać. Wiesz, trzeba tych łuczników zabić. A tych? Rozwalmy tych szybko. Królik chyba. Chyba nie straciłem nikogo. Rany, ale mam mąki. Trzeba zrobić więcej piekarni. Dobra. Ile mam? No już coraz więcej jedzenia. No, nie mamy kmieci. Trzeba zrobić domek. Tylko że nie mamy desek. O, król, co on tu robi? Już jeszcze chwila. I koniec. No jak dalej będzie szło, to podwyższymy im rację żywnościową. O, mogę już domek. Rano, ale zaraz trzeba tu postawić drwa. Właśnie na zamek. Drewniana siedziba.
O, jeszcze jednego mogę łucznika. Wielki. Zrobimy najwięcej piekarni. Ale mamy. To jest nasz zamek. <laughs> Ran 13 wojska. W późniejszych misjach nie będą się mieścili w takich. <laughs> A ten jest najfajniejszy z zamków. No teraz już chyba będzie ostatnia bitwa. Więc teraz już będzie już miał już taką solidną armię. Jak na tę misję, bo później będą dopiero armiami atakowali. Powiększymy rację. No, o, jeszcze katapulta, o rany. I tam jeszcze pikinierzy. A co oni mają? Oni przecież nic nie mają do rozwalania. Ej, bo... Już wygrałem. No. Dobrze, więc na tym kończymy nasz odcinek. Więc zwycięstwo. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia.